Siema, z tej strony Michael. Zapraszam Was na kolejny odcinek z Fim Speedway Grand Prix 15. Przed nami ósma runda sezonu ósmego Grand Prix Wielkiej Brytanii w Cardiff. No i już w pierwszej serii startów zmierzymy się z Seorem. I myślę, że po tym biegu zaczniemy sobie omawiać, co było w ostatnim czasie. Oczywiście o drużynowym Pucharze Świata, o indywidualnych Mistrzostwach Polski w Krośnie, które się nie odbyły, i o tym, co nas czeka w tym tygodniu w weekend. Upada Robert Lambert po kontakcie z Seorem. No i tutaj Brytyjczyka wykluczył sędzia. No i kończymy bieg trzeci. Seor wygrywa, chociaż dogoniłem go jeszcze w końcówce, no ale ostatecznie przyjeżdżam na drugiej pozycji. Jeden punkt za darmo w tym wyścigu zdobył Martin Vaculik. Zaczynamy drugą serię startów i zaczynamy też sobie opowiadać o tym, co działo się we Wrocławiu podczas finału drużynowego Pucharu Świata. No było to już dobre 10 dni temu, jeżeli dobrze liczę. No i trzeba zacząć od barażu. Wygrała tam Australia z pewną przewagą. Australijczycy wyglądali naprawdę, naprawdę dobrze. Tak więc oni do finału awansowali. Drugie miejsce zajęła Szwecja, trzecia Francja, była ostatnia Finlandia. No ale przejdźmy już do finału. Było wiadomo, że na pewno będzie zdecydowanie więcej walki na samym torze, nawet w porównaniu z półfinałami i barażem. No i było mi mnóstwo. W dodatku tor wydaje mi się, że był trochę lepszy niż w tych poprzednich dniach i było naprawdę mnóstwo ścigania.
Świetnie te zawody rozpoczęła reprezentacja Wielkiej Brytanii. No, moim zdaniem dość niespodziewanie. No, mieli naprawdę, było widać, że są naprawdę szybcy, no i radzili sobie z rywalami. Nasi reprezentanci, no jednak nie najlepiej, chociaż zdecydowanie gorzej. Jeszcze radzili sobie Australijczycy i Duńczycy w tej pierwszych dwóch seriach startów. No i potem w dalszej części zawodów, no jakoś się tej Wielkiej Brytanii trzymaliśmy. Momentami tam była wymiana po prostu na tych pierwszych pozycjach, ale w tym czasie to Australia i Dania w bardzo szybkim tempie zbliżały się do tej pierwszej dwójki. Mieli lepszy moment. No i okazało się, że przed biegami nominowanymi, czyli po 16 biegach, Wielka Brytania i Polska miały po 26 punktów, Duńczycy 23, a Australijczycy 21. Także odrobili sporo, biorąc pod uwagę te pierwsze biegi. No i w biegu 17 to Australia zdobyła najwięcej punktów. Wygrywa Jason Doyle, drugi Dan Bewley, trzeci Rasmus Jensen. Ostatni niestety Janusz Kołodziej, dla którego był to dopiero pierwszy start w tych zawodach. Zdecydował się Rafał Dobrucki stawić go za Patryka Dudka. No i Wielka Brytania uciekła nam na 2 punkty. W biegu 18 na szczęście Dominik Kubera zwycięża. No dosyć może niespodziewanie, no bo jednak zmienił motocykl na ten bieg, bo nie radził sobie wcześniej w zawodach za bardzo dobrze. Jedynkę przywiózł Finnen, co oznacza, że znowu wróciliśmy do remisu. Drugi był Anders Thomsen, ostatni Chris Holder. No a propos Holderów, no to już wcześniej Jack Holder doznał kontuzji. Najprawdopodobniej coś tam jest z nadgarstkiem. W biegu 19 wygrywa Leon Madsen, drugi był Bartosz Zmarzlik, trzeci Dan Bewley, ostatni Jamon Lindsay. I to nam oznacza, że w ostatnim biegu na złoto mają szansę 3 reprezentacje. Polska na prowadzeniu 1 punkt przed Wielką Brytanią, a 2 punkty do Polski traci Dania. No sytuacja, nie było chyba czegoś takiego kiedykolwiek. No i w biegu 20 wygrywa Max Fricke, który już jechał o nic, bo Australia nie miała szans na żaden medal. Drugi przyjechał Maciej Janowski, który zapewnił złoto reprezentacji Polski, wyprzedzając Roberta Lamberta na początku ostatniego okrążenia, wyprzedzając też Andersa Thomsena, bo to było tak za jednym ruchem. No chyba każdy to widział, no to było coś niesamowitego. Także Polska wygrywa 2 punkty przed Wielką Brytanią, kolejne 2 punkty traci do Wielkiej Brytanii Dania. No i na czwartym miejscu kończy Australia. To, co się tam działo, to było coś niesamowitego. To chyba były najlepsze zawody, jakie widziałem. No i było to najbardziej wyrównany drużynowy Puchar Świata w historii, no bo różnica między pierwszą reprezentacją a ostatnią wynosiła tylko 6 punktów. No to było coś niesamowitego i nieprawdopodobnego. I możemy tylko żałować, że następny drużynowy Puchar Świata jest dopiero za 3 lata.
Także podsumowując, niesamowite zawody. I to też w sumie chyba trochę pokazuje, jak reszta świata zbliżyła się trochę do naszej reprezentacji na przestrzeni tych 6 lat, kiedy nie było tego drużynowego Pucharu Świata. No oczywiście mówię tutaj o tych reprezentacjach, które w finale wystąpiły, no bo w Szwecji to raczej poziom się obniżył, bo w ostatnim drużynowym Pucharze Świata Szwecja walczyła z nami o złota, a w tym nawet nie awansowali do finału. Ale te reprezentacje, które tu występowały, no ten poziom się jednak podniósł. O, właśnie teraz widzicie tutaj Macieja Janowskiego w kewlarze reprezentacji Polski. No pięknie wygląda ten kewlar autorstwa Oscarito. Także dziękujemy, bo wygląda zajebiście co najmniej. No i teraz w sumie możemy sobie przejść do Krosna. Bardzo ciekawy temat. No także dzień właśnie po drużynowym Pucharze Świata mieliśmy mieć trzecią rundę finałów IMP w Krośnie. No i niestety okazało się, że tor jest no, nie najlepszy do jazdy. Mieliśmy tam... Znaczy ogólnie to ten finał miał stan zagrożonego, także toru nie można było ruszać w ogóle. No i poniedziałek w tym samym tygodniu, w którym miał być ten IMP, no to tor był zaakceptowany i nie miał być już ruszany. Okazało się jednak, że w środę był ruszany, były tam robione jakieś prace, został on cały zbronowany, był otwarty, no i wtedy napadało deszczu. No i potem nie dało się tego toru już przygotować, także w niedzielę mieliśmy odwołany finał IMP. No i potem mieliśmy poniedziałek, w którym mieliśmy ten finał IMP odjechać. Ale jest poniedziałek, godzina 19, odpalam sobie transmisję z tego. No i patrzę, że zaczyna się dopiero próba toru, czyli coś znowu jest nie tak. No i po paru okrążeniach kilku zawodników okazało się, że no nie jedziemy znowu, no nie udało się tego toru przygotować. Potem tam wszyscy na siebie winę zwalali, to, że tor jest niedobry. Ci, którzy byli odpowiedzialni za tor, na zawodników i tak dalej, i tak dalej. W ogóle tam były zarzuty, że już w sumie w tą niedzielę, że ci zawodnicy, którzy walczyli Mistrzostwo Świata, nie chcą jechać, że trzydniowa formuła IMP się zawodnikom nie podoba i dlatego nie jadą. No, chora sytuacja. Nie wiem, jak to opisać, no tragedia po prostu. Mam nadzieję, że już w Krośnie nie zobaczymy tego trzeciego finału IMP, tylko zostanie on przeniesiony gdzieś w poważniejsze miejsce.
No i nie ma się chyba tutaj co za bardzo rozpowiadać, bo to jest po prostu skandal i takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. No szczególnie dla kibiców, no bo oni tam przychodzą na ten stadion i się okazuje, że dwa razy jest odwołane. Zamiast to przełożyć gdzieś po prostu na inny termin, bo na pewno wolne terminy są, no to na siłę próbowali to zrobić na drugi dzień, gdzie w 4 dni nie ogarnęli toru i mieli go nagle ogarnąć w jeden dzień niecały, no nie rozumiem. Powinni to przenieść na zdecydowanie późniejszy termin, ale no niestety stało się. No i teraz przejdźmy już do cyklu Speedway Grand Prix, bo w sobotę mamy 7. rundę tegorocznych Mistrzostw Świata Grand Prix Łotwy w Rydze. I jeszcze dzień wcześniej, czyli w piątek, będzie tam rozegrane Speedway of Nations 2, czyli Speedway of Nations Juniorów. W parach oczywiście Mistrzostwa Świata par. No i w sumie nie wiem, czego się tam po torze spodziewać. Miało być tam już kiedyś Speedway Grand Prix, ale ostatecznie przenoszono je do Daugavpils, bo coś tam zawsze nie wypaliło. No i Speedway of Nations 2 oczywiście kibicujemy naszej reprezentacji. No oni powinni być głównymi faworytami. Nie wiem, kto może im tutaj w sumie najbardziej zagrozić. Może Wielka Brytania. A jeśli chodzi o sobotni turniej Speedway Grand Prix, no to ciężko się tutaj spodziewać jakichś niespodzianek. No ten tor raczej będzie taki nowy dla wszystkich. Także no, czołówka powinna być w czołówce. Żadnych większych niespodzianek bym się nie spodziewał, bo jakieś mogą oczywiście być. Dziką kartę chyba będzie miał Andrzej Lebiedew, także może też się fajnie zaprezentować na własnej ziemi. No w Molili ostatnio jechał w Grand Prix w miejsce Kima Nilssona, który był kontuzjowany. No i prawie dostał się do półfinału, no niestety tam była ta taśma. No i miejmy nadzieję, że wracające do kalendarza Grand Prix Łotwy przyniesie nam wiele emocji na torze w Rydze. No tam było duże zainteresowanie tym wydarzeniem, stadion będzie pełny, co prawda tam nie ma jakiejś ogromnej pojemności, nawet dużej pojemności tam nie ma, bo tam jest chyba lekko ponad 4000. No ale zainteresowanie tam tym wydarzeniem jest na pewno. No i teraz już sobie przejdźmy do tego naszego wirtualnego Grand Prix Wielkiej Brytanii w Cardiff. Seor wygrywa bieg 18 i kończy fazę zasadniczą z dorobkiem 12 punktów. A teraz bieg 20, w którym ja pojadę z pola trzeciego.
No i jest zwycięstwo w tym biegu, także kończę fazę zasadniczą z 13 punktami. Pora teraz na półfinały. No i z pierwszego półfinału awansuje Tai Woffinden oraz Anders Thomsen. Pora na półfinał drugi. Ja pojadę w kasku żółtym, Seor w kasku białym, w czerwonym Bartosz Zmarzlik i w niebieskim Jason Doyle. Odpada z półfinału Bartosz Zmarzlik, ponieważ zjechał z toru. No i ja niestety też odpadam, niestety zaliczam upadek. Czyli w finale znajdzie się Doyle i Seor, jeżeli dojadą bezproblemowo do mety. No i Jason Doyle zjeżdża z toru, no po kontakcie z Seorem, tak samo w sumie jak Zmarzlik. No i Seor jedzie tutaj sam. Także on jako jedyny awansuje, w ogóle Doyle tam stoi jeszcze na prostej startowej na torze. No i Seor awansuje sam do finału z tego półfinału, czyli w finale pojedziemy w trójkę tylko.
Pierwsze pole startowe puste, z drugiego Tai Woffinden, z trzeciego Anders Thomsen i spod bandy Patryk Dudek, czyli Seor. Poszli. Anders Thomsen na prowadzeniu, drugi Tai Woffinden, zamyka stawkę Patryk Dudek, co i tak da mu podium, ponieważ mamy tylko trzech zawodników w biegu finałowym. Rozpędza się Patryk Dudek, próbuje wyprzedzić Tai Woffindena, no i aj niestety Patryk Dudek nadział się na tylnie koło Brytyjczyka, ma ogromną stratę, ale jeszcze tutaj będzie na pewno gonił reprezentant Polski. Anders Thomsen cały czas na prowadzeniu, goni go Tai Woffinden, jest atak Brytyjczyka, ale broni się jeszcze Duńczyk, a Patryk Dudek w błyskawicznym tempie zbliża się do tej dwójki. Rozpoczynamy ostatnie okrążenie, no i niestety Patryk Dudek zjeżdża z toru po kontakcie z Woffindenem, a Woffinden w tym samym czasie wyprzedza Andersa Thomsena i wygrywa Grand Prix Wielkiej Brytanii, swoje własne domowe Grand Prix. Tai Woffinden wygrywa, drugi Anders Thomsen, na trzecim miejscu kończy Patryk Dudek. No także trochę takiego komentarza. Ja ostatecznie kończę na czwartej pozycji. No i tak prezentuje się klasyfikacja generalna. Także jestem już blisko przypieczętowania tytułu, mam już szansę w następnej rundzie, która odbędzie się w Horsens, czyli Grand Prix Danii. No i w tym odcinku to byłoby wszystko. Jeżeli się spodobało, zostaw łapkę w górę, zachęcam do subskrybowania kanału, a teraz będę się już z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!